W piątek dwunastego października o godzinie piętnastej odbyła się uroczysta inauguracja roku akademickiego dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego Wydziału Zamiejscowego w Lęborku Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego w Gdyni. Inauguracja zgromadziła przedstawicieli samorządu lokalnego, przyjaciół uczelni, wykładowców oraz oczywiście absolwentów i studentów. Uroczystość miała miejsce w sali audytoryjnej Zespołu Szkół Mechaniczno-Informatycznych przy ulicy Marcinkowskiego, gdzie mieści się siedziba Wydziału Zamiejscowego.
To już siódma inauguracja roku akademickiego na Wydziale Zamiejscowym Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu, zwanej popularnie Uczelnią Kwiatkowskiego. Na Wydziale Zamiejscowym w Lęborku siódma inauguracja i czwarta graudacja, więc po raz czwarty również wręczaliśmy dyplomy ukończenia studiów pierwszego stopnia, które prowadzimy tutaj w Lęborku studentom, absolwentom naszym, którzy w większości są mieszkańcami Lęborka, powiatu lęborskiego i najbliższych sąsiadujących bezpośrednio z powiatem gmin.
W nowym roku akademickim w Wydziale Zamiejscowym w Lęborku naukę rozpocznie sześćdziesięciu nowych słuchaczy, którzy mieli do wyboru cztery specjalności.
Oferta Wydziału Zamiejscowego w Lęborku dotyczy ciągle kierunku zarządzanie, ale w czterech specjalnościach, czyli zarządzanie przedsiębiorstwem, zarządzanie w administracji publicznej, informatyka w zarządzaniu oraz zarządzanie w turystyce.
Studenci pierwszego roku złożyli uroczyste ślubowanie.
Wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy
Wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy
i rozwijania własnej osobowości,
i rozwijania własnej osobowości,
a także godnie reprezentować uczelnię.
a także godnie reprezentować uczelnię.
Dbać o godność i honor studenta uczelni.
Dbać o godność i honor studenta uczelni.
Rektor uczelni dokonał uroczystej immatrykulacji przedstawicieli pierwszego roku. Po wykładzie inauguracyjnym Kryzys finansowy w Europie, katastrofa czy nowe otwarcie, który wygłosił profesor Wojciech Lamentowicz, wieloletni ambasador Polski w Grecji, nagrodzono najlepszych studentów i wręczono dyplomy kończącym uczelnię. Absolwent uczelni zyskuje wiele nowych umiejętności.
Uczymy go zarządzania zasobami ludzkimi w każdej właściwie branży. Wykształcenie naszego absolwenta pozwolić powinno mu pracować skutecznie w każdym sektorze gospodarki narodowej, przygotowywać go do założenia własnej firmy, do pracy również w jakichś instytucjach na zasadach umowy o pracę. Nasz kierunek tu w Lęborku uczy przede wszystkim sprawnego poruszania się na rynku gospodarczym, prowadzenia własnej działalności gospodarczej, jak też no, ma, ma ten niewątpliwy walor, że uczy, uczy kierować nie tylko własnym postępowaniem, ale również innymi podległymi, podległymi ludźmi.
Całość zakończyła się wspólnym pamiątkowym zdjęciem.